Dzień dobry w kolejnym vlogmasie, witam Was serdecznie. Zaczynamy wędzenie, sery mam naszykowane, ym, papryka wędzona, zioł, ten, ym, Boże, pomidory takie, pomidory suszone, koperek, nie, tu jest, y, Boże, co tutaj jest? Zioła różne, a tu w koperek, tylko w koperek zrobiłam taki podłużny, tak dla sprawdzenia. Siatka jest za mała, którą kupiłam, nie mieści mi się to w ogóle, ani tak, ani siak, więc rozcięłam ją w pół i pozawijałam i jeszcze sznurkiem dowinęłam. I takie mi fajne kształty, mam nadzieję, wyjdzie takiego kwiatuszka. Mocniej ścisnęłam, żeby tak specjalnie było taki fajny kształt. Zobaczymy. A ten taki niech wyjdzie podłużny. No. I zobaczymy, co z tego będzie. Wędzarka się rozgrzewa, wkładamy to już do wędzenia. I zaraz będę szykowała schab, który już mam naszykowany i jeszcze boczek, który już tam Paweł szykował. To Wam też później pokażę. Życzę Wam miłego oglądania, miłego dnia, a ja lecę, bo dzisiaj mam roboty full po prostu, więc do zobaczenia. U nas pogoda jest okropna, pada deszcz, leje wręcz. Strasznie jest na dworzu, obrzydliwie. A ja jadę już po Laurę do szkoły i e, do Amelki do szkoły na wigilię klasową odebrać prezent i dać prezent jadę. I przy okazji odbiorę dla niej prezent, więc jedziemy powoli, ale pogoda jest do kitu. Dobra, słuchajcie, mam chwilę, to się do Was odezwę, bo dzisiaj też będzie tak, nie wiem, krótko i nijak. Nie mam po prostu czasu, żeby coś konkretnego i z sensem Wam nagrać. Byłam w sklepie, też byłam w paczkomacie, bo przychodzą mi cały czas paczki i jeszcze mi jedna przyjdzie. Mam nadzieję, że jutro, bo jest, dalej oczekuję do nadania. W ogóle miała być we wtorek i dalej oczekuję do nadania. Mam nadzieję, że jej przyjdzie przed świętami. Jeszcze w sobotę mam nadzieję, że w razie co będą rozwozić. Byłam, słuchajcie, też w sklepie i dla Amelki kupiłam kaszkę, bo już ja miałam wcześniej takie kaszki, ale już wszystko poszło. Mleczno-ryżową, owoce leśne. Jeszcze taki wzięłam kisiel, galaretkę, tu jakiś kisiel borówkowy, brzoskwinia, truskawka, galaretka poziomkowa, Dwa takie budynie, bo też do ciasta będę potrzebowała, do serników. Budyń o smaku też wzięłam czekoladowym. Taka nowość i to jest na sześć porcji. Boże, muszę otworzyć okno, bo tu jest tak gorąco.
Ja sobie zmieniałam na krótkie.
Dobrze. I budyń krówkowy taki też wzięłam na sześć porcji. I budyń borówkowy, same borów-, borówkowe. No bo ona jednak nic nie może jeść. I poczekajcie chwilę. I byłam z nią w, u lekarza na kontrolnej wizycie i dostała znowu dalszy kontynuację antybiotyku i jeszcze dokupiłam ten spray, bo on jest bardzo dobry, ten spray jest. I dokupiłam, żeby miała. No i co, i co słuchajcie, troszeczkę poprawy jest. Te ranki jej wysychają od tego antybiotyku i pękają. I jak pękną, to się leje krew normalnie z nich, więc dzisiaj rano <laughs> obudziła się, to cała była tutaj we krwi, bo, bo to jednak pęka i tak, wiecie, wysusza się, straszne to jest, jest masakra. Ona nic nie może jeść, nic nie może pić, dlatego jej pokupowałam tej galaretek budyni, żeby miała na dzisiaj i jutro jeszcze jadę na zakupy, takie ostatnie w piątek. I jeszcze jutro coś pokupuję, nie wiem jak to będzie w święta, czy ona dojdzie do siebie do świąt, czy nie. No a coś ten, gotuję właśnie jej kartofle, bo ta kasza wczoraj to jej tak słabo szła. Um, ugotuję kartofle i zrobię jej takie pire z, z ziemniakami właśnie z, ma z masełkiem albo z sosem z gulaszu, bo mięsa to nie zje, nie przełknie go po prostu. I niby tutaj na ustach jej ładnie tak się wysuszają, ale jak pęka, jak wysusza jej się i odpada, to jej się taka rana robi, krew się leje. Ale w środku, w środku ma przy zębach tak jakby nowe takie jej się robią, takie afty, afty, takie, wygląda to jak afta, taka pleśniawka, bo tu było takie duże plamy, a tam w środku takie mniejsze są. No i, i właśnie na tą kontrolę poszłam, no i kontynuacja. No masakra, powiem wam, że ja nie wiem. No i pani doktor mówi, że ma nadzieję, że jej do świąt to przyjdzie, że będzie mogła coś w święta zjeść, bo jak nie, no to jakaś, no koszmar po prostu, że tak się trafiło. I odebraliśmy, a Laura, gdzie ma Amelka? Amelka zaniosła to na górę. Odebraliśmy paczkę ze szkoły dla Amelki. Dostała cukierki, dostała te Lindor, taką paczkę, ma to na górze.
Chyba jakieś cukierki miała.
I bon, bo Amelka chciała bon podarunkowy do Empika. No, więc tak.
A co Amelka dała, to co ja kupowa- kupowałyśmy, to wam kiedyś tam pokazywałam.
Takie skarpetki chyba.
Nie, skarpetki to nie, kubek, taki komplet maseczek. I coś jeszcze kupowaliśmy, już nie pamiętam co, <laughs> szczerze wam powiem. Bo to miało być na Mikołajki, potem tam pan wychowawca zdecydował, yy, potem pan zdecydował, że to będzie jednak na Wigilię sobie robimy i tak dalej.
Takie y, w kwadratowym pudełku.
Laura ma jutro Wigilię w klasie, yy, ale na słodko. Pani powiedziała, żadnych yy, yy, barszczy, <laughs> pierogów, nic, na słodko, żeby zrobić tą Wigilię. I każde dziecko coś ma przynieść. Ja kupię jakieś ciastka takie po drodze, rano jutro kupię, bo ja było zebranie w, we wtorek, ale ja nie mogłam pojechać na to zebranie we wtorek i zbytnio nie wiedziałam co i jak, tam się dwóch mam pytałam, to jedna mi powiedziała mniej więcej, ale teraz zaczynał się szał i tam właśnie rodzice piszą na grupie, kto co przyniesie, więc chyba jakieś tam ciastka po drodze rano kupię czy coś i, i zaniosę, bo piec to nic nie będę, bo nie, nie chce mi się. No i tak, i mam mega Saigon, Saigon. Nie pokazałam Wam ani tego boczku, ani schabu, jak było surowe, ale już Paweł, bo wiecie, no powiem Wam, w ogóle zobaczcie, jakie mam włosy dzisiaj, aj tam. Powiem Wam, że wpadł, mm, porobił, po, po, i poszedł i wędzi, stoi tam, wędzi, wędzi. Zaraz, póki jest jeszcze widno, pójdę Wam pokażę jego wehikuł czasu, bo jak z, y, mój brat to zobaczył, to powiedział, że to jest wehikuł czasu, więc... <laughs> Ale taka, wiecie, prowizorka jakby, ale grunt, aby się wędziło. To Wam to pokażę. No i biorę się za jakąś robotę. I dzisiaj będzie też taki króciutki vlog, aby, aby. Ciekawa jestem, czy mi te sery wyjdą. Zobaczymy. Póki co lecę ogarniać, bo dla nas robię obiad, a Amelce same kartofelki niestety. I biorę się za jakieś porządki, a jutro w planach mam zrobić. Tak, jutro, jutro jest piątek. Jutro będę robiła śledzie. Jutro będę robiła, co będę robiła jutro? Gołąbki chciałam jutro jeszcze zrobić i chyba barszcz wstawić, ale to wszystko się okaże, bo ciasta to będę robić dopiero w sobotę. Więc do później. No, wędzi się. No, taką beczkę starą Paweł zrobił. Z taką rurą i tutaj jest, nie wiem z czego, bolier jakiś, taki, żeby palić. Tam palenisko jest, tam się wkłada. Tutaj się otwiera drzwiczki, wkłada się, pali się w tym i no i tutaj taką starą beczkę. Na razie tutaj sobie postawił przy swoich sejfach. Takie ma stare sejfy, chyba wam kiedyś pokazywaliśmy, jak kupował, nie wiem, czy pokazywałam, czy nie. No i oczywiście worek musi być, żeby tam się właśnie wędziło. Tutaj jest ile?
O, ten termometr. No ale tak pada i wieje dzisiaj okropnie, że idę, idę do domu. A to jeszcze Wam tylko pokażę, że to stoi na palecie. To tak wiecie, na szybko teraz zrobił, to jeszcze nie dopracował tego do końca. I jest to przenośne, że to można za rękę, za rączkę ciągnąć na kółkach i przenosić sobie w inne miejsce. Rurę, rurę zdjąć i to wszystko przewieźć w inne miejsce. No, więc tak to słuchajcie, to wygląda, ale dobra, lecę, bo jest zimno. Jak dopracuję, jak sobie skończę, już jak na tip-topie, jak będzie zrobione, to wtedy Wam też pokażę.
Dwadzieścia dwa.
No tak, dokładnie. Zobacz, jeszcze tylko trzy i trzy kalendarze i, i święta.
Chyba. Jeden, dwa, trzy.
Masz dwadzieścia dwa?
U, ale duże.
U. Oj, będzie książka do nauki, do matematyki.
<laughs> Do matematyki.
Z dodawaniem i odejmowaniem. Co ty na to?
No.
No, ucieszyłabyś się, co?
No.
Nie? <laughs> No dobra.
A, o!
Uuu, co to? Moje słodkie zwierzaki, kotki. Laura za nie mówiła. Patrzcie, jaka mina. Podoba ci się?
Bardzo. Dobra, naklejki mi pokazać.
Mm. Mi tak się wydaje, że ty chciałaś chyba mieć taką książeczkę. Kiedyś mi pokazywałaś. Pamiętasz? Zadowolona? <laughs> No to dobrze. To podoba się, tak?
Bardzo, bo jest puszkiem.
No, z, z puszkiem, yy, tylko chyba jak pusia wygląda z kokardką. No.
Puszo puszek.
No to, ale będziesz miała teraz kotów do kolorowania, oj, oj.
Nie.
I naklejek i wszystkiego.
Ja obrysowuję.
No tak, ale zobacz tego obrysować, taki jak tygrys, taki piękny, nie?
Hmm.
Rasowy. Mm. Tu na drapaku. O, tu Laurcia jest. Z uszami kocimi, też masz takie uszy. No dobra, będziesz miała co robić, tak?
A taki był z innej książce, co mam.
Mhm. Okej. I mamy, słuchajcie, już uwęż-, uwędzone sery. Przynieśliśmy, już ostygły. Ja już nawet jeden otworzyłam, bo były cztery. I zobaczcie, i w ogóle wędziliśmy na kratce. Takiej nawet wam, a nie pokażę, bo ona jest brudna. Kratkę, taką od grilla na kratce. Dlatego, że tak jak mówiłam wam, w to mi nie chciało zbytnio wejść i ja sobie przekroiłam to na pół i owinęłam. I jeszcze sznurkiem, wiecie, zwinęłam i położyłam, bo się bałam, że mi to jakoś spadnie, bo to pierwszy raz robiłam, no to jestem niewłóczona, niewłóczona, teraz już będę wiedziała, że większą siatkę po prostu. Złą, chyba złą kupiłam, bo, bo były też większe, ja wzięłam taką, wiecie, chyba mniejszą. W każdym bądź razie już spróbowaliśmy. Tutaj z boku to się ładnie, słuchajcie, um, uwędził po bokach, a tutaj y, taki kolor został przypraw. I chcę wam pokazać, jak się kroi.
O. Kroi się, nie rozwala się, słuchajcie. Kocie, uciekaj. Nie rozwala się, bo tutaj z jedną z Was pisałam i była ciekawa, czy mi się to nie będzie rozwalać z tego sera, co robiłam, więc nie. Trzyma się ładnie. Yy, o, sprężyste są kawałki i fajnie. I po uwędzeniu, o, widzicie, nic się nie rozwala. Więc zaraz sobie tu wyjmę następne.
To?
Zaraz pokażę. Jeszcze
Na rybie to.
otworzę następny. Ale już go nie będę próbować, tylko wiadomo, że bo w końcu... <laughs> A w ogóle to powiem Wam, że to takie dobre wyszło, przepyszne wyszło, to naprawdę. O, tutaj jest z ziołami. Proszę bardzo. Nie no, może spróbuję kawałek. Trzyma się. O, tutaj czuć zioła. Mhm. Pycha.
Ja chcę trochę tego.
Zaraz ci dam. Mm, bo, bo tutaj ym, papryka jest wędzona. To tak wymieszało się i nie czuć zbytnio. A tutaj dałam kminek. Dałam tutaj... Ym, Laura, weź tego kota. Kminek, majeranek i... Ojejku, i ten. Yy, no jak to się nazywa? Czosnek. Czosnek w granulkach dałam. Mm, pyszny jest, naprawdę, bardzo dobry. Tamtych już nie będę próbować, zostawię to na święta, tamte dwa. Tylko odpakuję to i schowam zaraz w pudełeczko i do lodówki. Więc nie rozwala się, ze zwykłego białego sera też można zrobić. Tylko wiadomo, jakby wydaje mi się, że właśnie jakby tak wisiały, to na pewno by trochę lepiej się może, tu boki byłyby, boki podwędzone, a tak tutaj widzicie, naokoło się podwędziły, o. A tutaj jakoś tak po bokach nie, bo one tak leżały i Paweł je co jakiś czas przekładał, nie? No, ale wyszło super i pyszne są. Będę robiła częściej. A jeszcze Wam pokażę te, bo je odpakowałam. Więc tak, ten tak chyba najładniej wyszedł, bo taki jest fajny, ma takie tutaj półkola, tak jak kwiatuszek, takiego ścisnęłam, to tak wiecie, fajnie się ułożył ten.
Masz? Ano.
Takie są, fajny kształt.
Kwiatuszek.
No, ten taki.
A to jak ryba taki.
No i dobra. Jak, no, dobra, schowamy teraz to i tyle. Już nie podjadaj. Tu jest boczek. I ten będzie surowy, tak?
Bardzo dobry.
Dobry, Laurze smakuje surowy. Ja to takiego surowego nie lubię. Jeszcze jeden jest, to ten drugi może się sparzy. No i schab jeszcze się robi, to schab też będę parzyć, ale ładnie wyszedł. No i gitara jest.